Cześć, dzień dobry, z tej strony Majk. Już po takiej dość dłuższej przerwie wracamy na kolejne pole. W tych rejonach jestem pierwszy raz. Tak całkiem przypadkiem od znajomego udało mi się uzyskać pozwolenie na te poletko. Przy okazji jest mała fuszka. Zobaczymy, czy uda się to wykonać. No cóż, zobaczymy, co nam to pole pokaże. Jak widzicie, wszędzie dość, dość daleko. Jest ze mną jeszcze jeden kolega. Też mnie wspomoże w poszukiwaniach. Zobaczymy, co wyjdzie. I cóż, widzimy się przy pierwszym dołeczku. Cześć. Słuchajcie, mamy pierwszy taki, w sumie zaraz chwilę po tym, jak się wyłączyłem po przywitaniu, mamy pierwszy ładniejszy sygnał. Aj, niestety jest to blaszka cynkowa. No cóż, ale pierwszy sygnał wykopany. Miejmy nadzieję, że to nie jest jakiś zły omen i coś jeszcze fajnego tu znajdziemy. Jak mówię, to dopiero początek. Przekonam się, co będzie dalej. Do następnego. Słuchajcie, mamy drugi taki dołeczek. I ja już widzę, że mamy jakąś fajną zieloną krągłość. Ale ta fajna zielona krągłość, co to będzie? Kurczę, nie widzę. Chyba P R L. Tak, P R L. Ale mamy pierwszą monetkę. Jest już na drugim dołeczku, dosłownie drugi dołeczek. trzy cztery minutki po tym, jak wam pokazywałem tamtą blaszkę. Tak, P R L. Dobra, lecimy dalej. I słuchajcie, <clears throat> mamy kolejny dołeczek, kolejną jakąś kolorową znajdkę. Ale myślałem, że to może jakaś, jakiś guzik przedziurawiony czy coś, a to chyba jakaś podkładka, jakiś o-ring czy coś, coś miedzianego w każdym bądź razie. Myślałem, że może coś fajniejszego takiego. No, jakaś podkładeczka chyba. No nic, dobra, lecimy dalej. I słuchajcie, po takiej trochę dłuższej przerwie jakaś krągłość nam wyszła. Oj, koniec ta szczotka. Ej, miało być tak obiecująco. Początek był w miarę, w miarę niezły, a teraz długo, długo, długo nic. A teraz mamy, nie wiem, co to jest. Jakieś pozostałości. Nie wiem, czy to jakiegoś... Troszkę wygląda jakby na guzik, ale, o, ale obrośnięte. Czekajcie, troszkę to podczyszczę, może coś... Może coś z tego jeszcze wyjdzie nam. Ale nie, nie sądzę. Ładnie bije na kolor.
No i tak, to był jakiś guzik. A jestem ciekaw, widać chyba, nie wiem, czy wy to na filmie widzicie. Tutaj widać jakby łapy orzełka. Zobaczę, pobawię się chwilę, poczyszczę go. Zaraz do was się włączę. Słuchajcie, to nie guzik, tylko bardzo mocno zajechana aluminiowa monetka. I to chyba jakieś dwadzieścia lub pięćdziesiąt <clears throat> groszy z okresu P R L. A teraz tu mi zaczęły wychodzić labry, tu widzę jakieś kawałki, jakieś cyferki i chyba zera, więc to dziewięćdziesiąt dziewięć procent jakaś moneta z P R L. A szkoda, bo tak wygląda pierwsze takie wygięte półokrągłe, jakby to był jakiś guziczek. Widzicie, jak to się można pomylić? Człowiek chce, widzi to, co chce, a nie to, co jest faktycznie chyba czasami. Dobra, lecimy dalej, do następnego. Ojejku. Moje westchnienie, już trochę zmęczony jestem, bo bardzo długa przerwa minęła od ostatniego dołka, ale ku mojemu zadowoleniu mamy kolejną krągłość. O, takie rzeczy to ja mogę znajdować. Tu mamy coś lepszego niż P R L, a już chciałem powiedzieć pewnie P R L. A tu mamy piękne dwie kopiejeczki. Troszkę zajazd, ale widać rocznika chyba wam nie powiem, jaki to jest. Czy wam powiem? Aj, chyba troszkę łopatką trafiłem. Ale mamy piękne dwie kopiejeczki. Fajnie, to rozpaliło troszkę moje nadzieje na to, że może jeszcze coś fajnego tutaj znajdziemy. Aczkolwiek nie ma co skreślać tego pola, bo jeszcze go zostało <laughs> bardzo dużo, więc może po prostu trzeba znaleźć to miejsce, gdzie coś wychodzi. Zobaczcie, to tak wygląda. No jest kawał pola. Nie wiem dokładnie, ile to hektarów ma ten znajomy, musiał zapytać, no ale pewnie dzisiaj tak się nie uda obejść całości. Najwyżej przyjadę jeszcze kiedyś, bo już widzę, że warto. Jak wychodzą takie kopiejeczki, miejmy nadzieję, że jeszcze coś będzie, nie? Dobra, nie przedłużam, do następnego. Słuchajcie, już mam to w ręku. Kurde, trafiłem łopatą. Trafiło nam się takie, takie coś z takim czymś i bez takiego czegoś. No, bez wątpienia jakaś część jakiejś maszyny chyba. Coś, coś mi to przypomina, ale kurczę, nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć co. No cóż, mamy coś takiego. Po tej kopiejeczce całkiem niedługo. Lecimy dalej. Nie powiedziałem już ostatniego słowa. Fajnie by było, jak się trafiła kopiejeczka. To nie ukrywam, że fajnie by było może trafić srebrną kopiejkę. Już nie pamiętam, kiedy ostatni raz taką srebrną kopiejeczkę trafiłem, kurczę. No cóż, chodzimy dalej. Trzymajcie kciuki. Może trafi się srebrna kopiejeczka, a może jakieś inne fajne sreberko. Też dawno w zasadzie nie było. Dobra, do następnego. No i teraz wyszedł taki Guziczek, ale bez niczego płaski. No coś tam, coś tam wychodzi. Dobra, lecimy dalej. Kurczę, robi się już ciemnawo. Jeszcze w dodatku zaczęło troszkę padać. Pewnie niedługo będę się zbierał. Ale na końcu jeszcze takiego czopka znaleźliśmy. Jakiś pocisk wystrzelony. W tej chwili to to jest jedynie kawał tam jakiegoś metalu. Nie wiem dokładnie od jakiej amunicji, od czego to może być. Może wy podpowiecie. Coś takiego znaleźliśmy. Jeszcze chwilę pewnie będę się zbierał. Ale to jeszcze, jeszcze sekundę, jeszcze liczę, że coś jeszcze wyjdzie do następnego. <laughs> Słuchajcie, <laughs> niesamowite. Tam mamy ten dołeczek, co był ten czopek. A tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy widzicie. Tu powiększenie, słabe światło troszkę jest. Wystaje jakaś nam fajna krągłość. A tą krągłością jest... Aj, przyjemniaczek międzywojenniaczek. Mamy piękne dwa grosze z okresu międzywojennego. Na samym wierzchu. Ha. I już jest dzionek zrobiony, już jest, są jakieś dwie fajne monetki. I już coś tam mamy. Tak, dobra, mam nadzieję, że ten deszcz już troszkę się uspokoił, że jeszcze chwilę pozwoli mi pochodzić. Do następnego. I mamy kolejny taki czopek. Ciekawe co to. Coś tu strzelane musiało być. Będę musiał poczytać później na temat tego pocisku, z jakiej broni może pochodzić. Może coś nam nakreśli jakąś historię tego pola, co tu się działo. Ogólnie przepraszam za to, że ostatnimi czasy jestem mało aktywny. No ale niestety obowiązki w pracy i w domu troszkę mi to uniemożliwiają. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się to troszkę chociaż nadrobić i troszkę po tej, po tym okresie posłuchy zwiększyć troszkę liczebność moich odcinków wstawianych na, na kanał. Jak zwykle liczę na wasze wsparcie, komentarze, kciuki w górę, udostępnianie, subskrypcje. Zapraszam nowych ludzi do oglądania. Pokażcie moje filmiki swoim znajomym, jeżeli wam się podobają, może im się spodobają. Nasz kolejny cel to sto pięćdziesiąt, a później dwieście subskrypcji. Teraz mamy chyba sto dwadzieścia trzy, za co serdecznie wszystkim dziękuję. No cóż, co tu dużo gadać. Jeszcze chwilę pochodzę po tym polu. Jeżeli coś ciekawego znajdę, na pewno się o tym dowiecie. A tymczasem do następnego dołeczka. Dobrze, moi kochani. Nie wiem, czy to widzicie, bo już jest dość ciemno. Kamera już nie łapie tego światła co za dnia. Ale może słyszycie, że no niestety już bardzo mocno się rozpadało. Ja wracam z tego pola. Na dziś koniec, może jeszcze przyjadę przy okazji kiedyś się skończyć.
No, jeszcze mam sygnał, no nie mogę go opuścić, no. Ojejku. Może przyjadę je dokończyć. No dobra. Wykopiemy jeszcze razem ten sygnał. Może chociaż coś fajnego będzie na zakończenie. Fajnie by było. I co my tu mamy? Ach, jakąś zwykłą blaszkę. Dobra. Ja naprawdę już uciekam. Więc pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, za wszystkie komentarze, lajki. A tymczasem do następnego odcinka. Cześć!